Hejka! Dziś postanowiłam, że vlog przyjmie inną formę, a mianowicie opowiem Wam o mojej rutynie w stajni. Co po kolei robię i jak mniej więcej wygląda mój dzień. Pogadamy sobie także o paru rzeczach, także zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie do oglądania. Oczywiście pierwsze, od czego zaczynam, to karmienie. A gdy koniki sobie jedzą, załatwiam sprawy w biurze, żeby im nie przeszkadzać. Muszę wykonać także jeden telefon w sprawie koni, bo mam w planach jeszcze może jednego dużego kupić. Generalnie jeżeli chodzi o Silentwater Stables, na razie nie będzie pełnego otwarcia stajni. Już niedługo będzie takie mini otwarcie, ale tylko dla osób z prywatnymi końmi, natomiast powiem jeszcze o tym. Jeśli natomiast chodzi o szkółkę i treningi, dajcie mi jeszcze chwilę. I uwaga, teraz ważne info. Już niedługo jadę na 3-dniowe zgrupowanie treningowe. Także jeżeli chcielibyście z tego film, to dajcie znać w komentarzach. Dzisiejszy dzień sobie zaczynamy od jazd. Ruszymy sobie Rysia, Amnezję, Wróżkę Lili i wsiądę pierwszy raz na Vivien. Znaczy, no nie pierwszy, bo oczywiście przed zakupem już jeździłam, ale pierwszy tutaj. Potem może jeszcze wezmę Melody na spacer i jeszcze w międzyczasie poprowadzę trening Lauren. Także pracowicie, a po południu jeszcze czeka mnie załatwienie paru spraw, także dzień intensywny.
Podsumowując treningi obu kucyków, to jestem bardzo, bardzo zadowolona. Amnezja jest troszkę bardziej płochliwa, ale i tak nie jest źle. Rysiu jest świetnym kucykiem dla początkujących, ale i nie tylko, bo super skacze. Dzwoniła do mnie też Lauren, że jeszcze ma coś do załatwienia, więc wsiądę sobie teraz na wróżkę. Wróżka z ogromnej panikary zmieniła się w cudowną, spokojną klacz. Cieszę się, że moja praca nie poszła na marne i jest już o wiele, wiele lepiej. Teraz troszkę więcej akcji, bo poskaczemy z Lili.
Szykujemy się z Siwką na nasze pierwsze zawody. No, po treningach widzę, że jest świetnie. Biorę ją na zgrupowanie i tam jeszcze pewnie na treningach się doszkolimy, więc liczę na jakiś debiut. Jeszcze biorę dwa inne konie na to zgrupowanie, ale o tym potem. Lauren jest już, widzę, w gotowości, także rozsiodłam Lili i lecimy. Rozstępujcie się, a ja zaraz będę. Ruszaj kłusem i dwa kółka na luźnej wodzy. Okej, zmień kierunek i to samo. Rozluźnij się trochę, Lauren. Będzie wtedy o wiele łatwiej jej się rozgrzać. Dobra, zmiana kierunku przez pół woltę. Super. I zaczynasz sobie teraz robić koła, wolty. Zrób koło w tym narożniku, następnym, potem gdzieś dwie wolty i zmienimy kierunek.
Okej, zmieniaj i to samo. Dobra, super, więcej łydki w zakręcie. I chwila stępa. Za chwilę poskaczemy. Dobra, super. Ruszaj kłusem i robisz przejścia w dowolnych momentach. Pamiętaj, żeby stęp był aktywny. Zmieniaj kierunek i robisz to samo. Jedź z kłusa teraz na drągi. Okej, super. Jeszcze takie dwa najazdy i pojedziemy w drugą stronę. Pięknie. Generalnie tylko ręka jest jeszcze trochę do uspokojenia, ale ogarniemy. Zagalopuj sobie i rozbiegaj ją trochę. Dobra, teraz na drugą stronę, super. Okej, do kłusa. Teraz z kłusa jedziesz na krzyżaka i potem od razu galop. Galopujesz sobie całe, całe okrążenie i przed krzyżaczkiem do kłusa i znowu. 3 razy poproszę.
A troszkę szybciej możesz przejść do tego kłusa. Jeszcze raz. Super, tylko pracuj jeszcze nad tym, żeby zawsze, zawsze pilnować ją łydką. Chwila stępa dla Was. Dobra, poproszę o zagalopowanie i dalej skaczemy. Dobrze, ale zabrakło trochę łydki. No dobra, to rozkłusujcie się na luźnej wodzy, tak z 3 kółka i potem do stępa. A jeszcze podsumowując trening Lauren, uważam, że super są zgrane wraz z Sherry Lady. Próbuję namówić Lauren na zawody, natomiast ona nie chce, ale będę próbować, może weźmie w czymś udział. W każdym bądź razie podsumowuję trening na bardzo dobry. Jest już godzinka 13. Powinnam zrobić przerwę obiadową, ale może jeszcze najpierw wsiądę na Vivien i dopiero wtedy będzie przerwa, także lećmy po Vivien. Teraz przed Wami mój pierwszy trening, taki domowy, na Vivce. Nie będzie dziś jakiegoś szału, co prawda, ale wkrótce pokażę Wam, co ona potrafi.
Jestem totalnie zakochana w tym, jak ona się rusza. Świetnie mi się z Vivi pracuje. Jak był u mnie Romeo, bo był jeszcze niowiec, próbowałam coś tam z trudniejszych figur, ale mi nie wyszło. Dlatego już jestem zapisana na to zgrupowanie. Pojedziemy, tak jak już mówiłam, z trzema końmi. Pewnie teraz się zastanawiacie. Lily, Vivian i jakiś trzeci koń. Wkrótce się wszystkiego dowiecie, także na spokojnie i śledźcie nasze postępy. Ogarnęłam Vivian i dalsza część dnia no to sprzątanie, załatwianie spraw. Nie mam żadnych ambitniejszych już planów na dziś, więc chyba skończymy ten odcinek. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za dziś. Był to dość intensywny vlog. Zwykle jak mam wsiadać na tyle koni, rozdzielam sobie część rano i część po południu. Ale ma dziś padać, więc postanowiłam wszystkie treningi przenieść na rano. Koniki zaraz wypuszczę na pastwisko, a tymczasem żegnam się z Wami. Do następnego! Cześć! Po południu faktycznie trochę padało, ale na wieczór wyszło słoneczko, także postanowiłam jeszcze zabrać Melody na spacer do lasu. Wsiadłam sobie na oklep i pojedziemy kawałek. Trochę może nawet zakłusujemy, ale raczej bez szaleństw.